Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejne jeszcze maszyny z naszej oferty. Jest tutaj John Deere sześćdziesiąt osiem trzydzieści w komforcie, który jest w naszych ogłoszeniach razem z pługami VariMastery piątki. John Deere sześćdziesiąt osiem trzydzieści zapierdala tylko gwizd. Ładnie, równo, gładko. John Deere śmiga jak ta lala. Dobra, fajna, sprawdzona maszyna. Wcześniej w pożyczce u mojego teścia. Zasiał nim całe zboże. Teraz orzemy tym ciągnikiem i testujemy pługi, które jutro czy pojutrze również będą w naszej ofercie. VariMastery sto pięćdziesiąt jeden. Fajne, świetne, dobrze działające pługi. Luks. Tam sąsiada złomowisko. John Deere sto czterdzieści pięć koni w piątkach radzi sobie przyzwoicie. Nie dymi, chodzi ładnie, równo. Fajna, sprawdzona, dobrze działająca maszyna. No i operator Michał, tak jak ja, robi robotę zajebiście. Orka głęboka. Ziemia co prawda tutaj, wiadomo, pszenno-buraczana to nie jest.
Idzie robota luks. Trochę mało tu miejsca, płoty, ale no pługi też swoje ważą. Luks. Robota idzie luks. Zachęcam do oględzin i naszych pługów do sprzedania, i ciągnika John Deere'ka sprawdzonego w działaniu, i pługów sprawdzonych w działaniu. Mamy bardzo wiele maszyn, które mamy używane przez nas. Wiele ciągników, praktycznie wszystkie ładowarki, siewnik nawozowy, opryskiwacz, agregat uprawowo-siewny Amazone. Zapraszam do oględzin i do zakupu w tygodniu od godziny ósmej do siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!